Cześć, kochani! Wielka BlueJane, BlueJane nasisko ogromne i mała miniaturowa BlueJane, wielka BlueJane i maleńka BlueJane. <laughs> Super się zapowiada, nie sądzicie, moi drodzy, ta gra? Welcome, ale ekstra! Witajcie, moi kochani, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam do gry w Roblox Obby Grow, ale ekstra! Wow, ale masz arbuzy na głowie! Świetne, każdy ci to powie, mój drogi. O, jaki wielkolud i zniknął. O, dobra, to skaczemy. Juhu! Hejże ho, hejże ho, o! Wszystko się rozsypało. Niestety, niestety, patrzcie! Weszłam mu na barana, a na mnie też ktoś wszedł, ten z arbuzem. <laughs> Super! Jeszcze raz, BlueJane. Dobra, pomniejszymy się nieco. Juhu! Dam radę? Jako taka mała pchła. Tralalala. Super! O, jakie maleńkie przejście. Dobra, pomniejszymy się. Je, je, je. Jestem mniejsza od ciebie, kolego. <laughs> Super, biegnij, BlueJane. O, jaki z niego wielkolud. Teraz ja będę wielkoludem. O, a właściwie wielkoludzicą. <laughs> Ale super, ej! Dobra, no to co? Próbujemy, próbujemy, bo się nie poddajemy. BlueJane! Wow, jestem wielka BlueJane. No, już jestem w miarę normalna. Okej, do góry, do góry, do góry. O nie! Znikają schody! Takie tu mamy przygody! Damy radę, damy radę. O, dałam radę. Juhu, super! Wow, koleżko. Jej, Godzilla. <laughs> Dobra, no to skaczemy. O nie! O nie, jestem częścią jego nogi! Ho, ho. Jej! Patrzcie tylko, niektórzy się rozpadają, nawet jako takie wielkoludy. Tak, po niebieskim sobie skaczemy, bo to najlepszy kolor na świecie. Lepszego nigdy nie znajdziecie, no pewnie. Haha, udało się, je, je, je. Cześć, moja droga, pokaż mi, co tu należy robić. O, poprzyglądam się trochę, o, i może powtórzę twoją strategię. Aha, czyli trochę muszę się pomniejszyć. No to do dzieła, no to do dzieła, by robota nie stanęła. Pomiędzy tymi kolumnami nasza BlueJane sobie idzie. O, super nam poszło, nie sądzicie? No pewnie. Okej, jak fajnie skaczą, widzieliście to? Ja też tak potrafię, zaraz wam pokażę. Haha, chyba że się zaraz zrażę, ale chyba nie. O nie! BlueJane, nie rozsypuj się! Weź się w garść, moja droga. <laughs> Bo tutaj super jest przygoda. O, powolutku, aż do skutku. Skaczemy, skaczemy, bo się nie poddajemy. Całkiem to niezłe, trzeba przyznać, pomysłowe. O, super BlueJane, już niedaleko. O, dobra. Juhu, jakaś tam tabliczka jest. Ekstra. Dobra, no to się pobawimy trochę w tym labiryncie. Czy uda mi się wyjść? Miejmy nadzieję. No szybko, BlueJane, szybko, szybko, szybko. Gdzie to wyjście? Gdzie to wyjście? O, musimy się pośpieszyć. Dalej, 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 bo się biega doskonale, ale masz ekstra kondycję.
Tak, w końcu wiecie, jakie jest moje ulubione danie. Oczywiście pizza! Haha. Tak, dobra, koniec tego biegania. O! Czyż ja nie jestem cudownie wielgachna? No pewnie! BlueJane nachna! O tak! Teraz chyba dam radę. Miejmy nadzieję, że dam radę. Wow, jakie widoki! Patrzcie tylko! Ale się wolno poruszam. Juhu! Super! I co? O nie! Za blisko i sparzyłam się na jakiejś lawie chyba. Okej, dobra, teraz jestem malutka. Mała BlueJane, taka tyciutka. Dobra, próbujemy, próbujemy, no. Nie dotykaj tego, to jest gorące i parzące. O nie! O, jak z piekła rodem, jakieś ognie. O, chyba się udało. Tak, pewnie, że się udało. Teraz sobie powiększę naszą BlueJane. Będziesz znowu wielgachna. Juhu, super. Dobra, no to idziemy, a właściwie skaczemy. Tak, teraz tam. O nie! Wpadłam w dziurę! Dobra, jeszcze raz, bo nie poddajemy się! BlueJane nigdy się nie poddaje! Super! O, jaka wielka jestem! Juhu! Teraz sobie na pewno poradzę! O tak! Na szczęście te płytki nie są śliskie. O! I zaliczone. Świetnie! Jakie fajne piły zmyły! Mam nadzieję, że pójdzie mi teraz łatwo. O, patrzcie tylko, pomniejszyłam BlueJane i co? Skaczemy, skaczemy! Sportu sobie nie żałujemy! Hejże ho! I w przestrzeń się wpadło. Niestety, niestety, moi drodzy, jeszcze raz! Muszę jakoś dobrze wymierzyć w tę następną piłkę. O, dzień dobry, wielkoludzie! O nie, on zmierza w moją stronę! Chyba mnie zdepcze! Ratunku! Skacze mi po głowie! Co tu się dzieje? <laughs> O! BlueJane zamieniła się w śmigło! Ale mi tu migło. I co? Ratunku, ratunku! <laughs> Super BlueJane zniknęła. Moja droga BlueJane, pojaw się z powrotem. Jest! Ekstra! O nie, on tu wraca! Ratunku, ratunku, znowu mnie zdeptał. O, kolego, nie masz nic lepszego do roboty? Tylko drzeć ze mną koty? Kurcze pieczone! O, ale się uwziął na nas. Dobra, czekamy, może sobie pójdzie. Ale nie w naszą stronę, rzecz jasna. Okej, spoko. No to skaczemy po piłasach. Cieszy się BlueJane, tym razem nam się uda. O nie! Dobra, udało się. Haha, ominęłam cię. Je, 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 nie udało ci się zdeptać mnie. O nie, ponownie mnie goni, jak stado wściekłych koni. Ratunku, ratunku, BlueJane, dasz radę. O! Znowu to śmigło. Jaka szkoda, jaka szkoda. <laughs> Ale muszę przyznać, że naprawdę to zabawne. O, to ty! To ty zamieniłeś mnie w śmigło. No nieładnie, nieładnie, dobra. Szybko, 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 żeby to się nie powtórzyło. BlueJane, zaraz sobie zaliczymy kolejny checkpointas. O, proszę bardzo. I teraz mamy schody. Cudne, kolorowe te przygody. O nie!
Spadłam już setny raz! Czy ktoś uratuje nas? O, tam sobie stoisz, kolego. Okej, to ja się biorę szybko do roboty. Wielka BlueJane niepokonana, jak jakaś Godzilla. Haha. O nie! Taki mały i mnie zepchnął z tych schodów. Sam też co prawda spadł, ale o, następny robi piruety na mojej głowie. Co ty robisz? Każdy się o tym dowie, że BlueJane jest ponownie śmigłem. Ten odcinek powinien nazywać się Jak zostać śmigłem. <laughs> O, nie sądzicie? Dobra, do przodu, do przodu. Patrzcie, kolorowe schody, cudne te przygody. No, BlueJane, do dzieła, do dzieła. Już mamy tutaj checkpointas. I co? Po tych belkach czerwonych mamy się poruszać, skakać. Dobra, no to próbujemy. O nie! To był jednak zły wybór. Czyli pomiędzy nimi. Okej, tamten przeżył, więc ja przeżyję. Świetnie. Co za zębiska! O, no to przeskakujemy, przeskakujemy. Odwagi sobie nie żałujemy. O, to nie było trudne, ale też nie nudne. Tylko spójrzcie, ej, czyżby tam już była końcówka? Zaraz się okaże, BlueJane wam pokaże. Tak jest, świetnie mi idzie, bo już jestem zaprawiona w bojach. Hejże ho, hejże ho, nad klockami Lego byś się skakało. Tak, moi drodzy, czy nam się uda? No już niewiele zostało. O tak, patrzcie tylko i checkpointas. Wow, udało nam się, je, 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 cały tor przeszkód przejść. Ale fajnie, gratulacje. Juhu, super. To mi się podoba, to mi się podoba, co za cudna przygoda. Ojej, koledzy znowu tacy wielcy. O, ratunku, ratunku, znowu gonią mnie ci giganci, ratunku. Ale nie damy się, nie, nie, nie. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych super odcinasów z gry Roblox. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.